Cześć siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj y, będziemy grali w Hello Neighbor i pokażę wam lokację y, czerwonej płyty winylowej i możecie ją zdobyć tylko gdy macie zieloną płytę winylową. Niestety muszę się streszczać, ale na szybko to nagramy. Y, tak, mamy czerwoną płytę winylową y, i jak ją zdobyć? Pierw pokażę miejsce globusa na szybko. Mhm. E, jakiś przedmiot. Dobra. Dobra, musimy się streszczać. Dobra. Musimy pierw wywalić sobie sąsiada, żeby mie mieć go z głowy. Dobra. Nie udało się. E, płyta winylowa, e, znaczy globus, znajduje się tutaj, bo jest to ogólnie zagadka związana z globusem. Z, globus znajduje się tutaj i o, na czym polega ta zagadka, pokażę. Przejdź. I teraz tutaj możemy przechodzić. E, zagadka ta jest związana... Nie, no nie. Holy moly, guacamole. Muszę się mocno streszczać. Tutaj. E, jak chcecie sobie zdobyć ten właśnie globus. Chcecie zdobyć ten globus. Może przejdę naokoło, bo zaraz oszaleję normalnie. Dobra. Yy. Tutaj w tym pokoju znajduje się tort oraz zagadka. Potrzebujecie tutaj postawić yy, gramofon i zagrać na nim po prostu muzykę, jego uspokajającą. Yy, wtedy nasze krzaki zostaną, będą powiększane i wtedy odblokuje nam się opcja poruszenia dźwigni. Wszystkie dźwignie ustawiamy chyba na czerwone, bo wtedy chyba nie było otwarte.
Oj, nie tak nie chciałem. E, postawiamy i wtedy tutaj odblokowuje wam się wasz właśnie globus. Bierzecie go ze sobą do domu z waszego. Otwieracie zamrażarkę. Wsadzacie go do niej i szybko on się zamraża. Bierzecie go. To jest zadanie na czas, gdy już na maksa się zamrozi. Bierzecie go. Idziecie tutaj, to już sobie można tu już wcześniej uszykować. Bierzecie. E, idziecie. Oczywiście nie tutaj, ale do innego pokoju, tylko ja nie mam zbytnio czasu. E, jakie są... Patrzcie, pokażę wam, bo sąsiad nie zdąży. O, do tego pokoju idziecie właśnie. Umieszczacie na tym globus na P S-ie L jeden, klikając. I wtedy wchodzicie właśnie do pokoju, gdzie znajduje się czerwony gramofon, którego wam chyba nie pokazałem tego pokoju. Ale teraz wam pokażę. Na samą górę idziecie po wszystkich drabinach. Po wszystkich drabinach aż do tamtąd. I wtedy zamraża wam się tam woda. Wy idziecie do tej wody. Właśnie. Yy, gdy ona jest zamrożona, wchodzicie po niej, wykonujecie parkour, żeby zdobyć globus, yy, znaczy płytę winylową i macie płytę winylową, nową. I jest to zielon-, czerwona płyta winylowa, która gra taką muzykę, a taką. I ta po-, pomniejsza roślinę, a ta powiększa, bo nawet widać jest po kolorach. No i to w sumie wszystko na dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie i cześć!